Witam serdecznie. Właśnie się szykuję do wykopek. Przyjechałem na komercyjne kopanie. Takie urokliwe miejsce dosyć. Także jest trochę ludzi, ale na razie nie wiem, gdzie iść. Także włączę się już na polu. No dobra, słuchajcie, idziemy, idziemy w pole. Idziemy w pole, zobaczymy, co tam wyjdzie nam dzisiaj. Jest dużo ludzi. No, zobaczymy. This is the one.
Yeah, I think so. Yeah, there's one there as well, front of you.
All right. Cheers. Także są dwa pola. Super. U, jest trochę ludzi. Jest trochę narodu. No dobra, słuchajcie, szykuję sprzęt. Dzisiaj trochę przymroziło w nocy, minus dwa było. Także... Ale jest... Ziemia nie jest zmarznięta, także jest normalnie, warunki normalne. Dobra, widzimy się przy pierwszym. Dobra. Ruszamy w pole. O, jest mnóstwo ludzi. Mnóstwo. czterdzieści osób może. Tak na oko. Dobra. Lecimy. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Może się trafi coś na samym. Ustawimy jeszcze sobie na pole. Na pole.
Na M jeden, czyli Multi-Frequency jeden. Program pierwszy. Dobra. Hulaj dusza. No tu mam Sygnalix czterdzieści pięć. Chodzę już od dwudziestu minut i nic. Tak nakopałem się tylko. O, proszę bardzo, co my tu mamy. Druga wojna się kłania. Pocisk. Prawdopodobnie przeciwlotniczy. Przeciwlotniczy pocisk. Wystrzelony. No. Jak mój palec praktycznie. Także militarka. Militarka. No dobra. Dobre i to. Idziemy dalej. Do następnego. Piękna posiadłość. Tak zwany mansion. Eee, na tym polu no kiepsko wyszło. W sumie nic nie wyszło. Chodzę już ponad godzinę. Także jest dostępne też drugie pole. Także się przemieszczam. Się przemieszczam, może coś tam wyjdzie. Bo tam widzę, że jest świeżo zaorane. Haha. No dobra. Tak to wygląda. Idziemy. Już kwiatki rosną u nas. Słonko świeci. Ciepełko. Nic, tylko chodzić i szukać skarbu. Warunki ku temu są doskonałe. <coughs> Zobaczcie. Kwiatki rosną sobie. No dobra. Także ja idę na drugie pole, które znajduje się o tutaj. I może coś wyjdzie. Do następnego. Sygnał dwadzieścia trzy. Mało sygnałów jest generalnie. Wszędzie, i na tym, i na tamtym polu. Także no, dużo chodzenia za sygnałem. Jakimkolwiek. Tu gdzieś coś powinno być, ale chyba coś małego, bo tu gdzieś coś jest. No.
Je, jest coś. Słuchajcie, jest coś. I jest to guzik. Jest to mały guziczek. O. Taki mały. Dobra. Mały guziczek. Coś tam na nim jest. Albo i nie ma. Dobra, do następnego. No i jest następny guziczek. Z tego oto dołka. Idę dalej. Kolejny sygnał. Czyżby następny guziczek? Czyżby? O. Na rybki. Uciekaj sobie. Słuchajcie, no nie mogę znaleźć. Nie mogę znaleźć. Nie wiem, gdzie to jest. Pomóżcie mi. Może tu? Nie? Tu? Też nie. Dobra. Muszę machnąć jeszcze detektorem w takim razie. Jakaś coś małego. Jakiś mały kolorek przebija. Tutaj gdzieś jest. Tu jest gdzieś. O. Już takie coś znalazłem. Już takie coś znalazłem. Z dwa, nie wiem co to jest. Wygląda jak jakiś taki nabój hukowy albo coś takiego. Mały. Hm. Nie wiem co to jest. No, nieważne. W każdym razie taki, takie coś. Lunchtime. Super pogoda.
Wiosennie, bym powiedział. To było na tyle chyba, co mogę powiedzieć. Znalezisk nie ma za bardzo. Chociaż tutaj już widziałem, bo spotkałem znajomego Polaka, Rafała, z kolegą Rafałem, których serdecznie pozdrawiam. Gdyby mi tam czasami obejrzeli. Ym, znaleźli hamerka. Mm. Ludzie powoli wracają na lunch. Godzina dwunasta. Pochodzę jeszcze ze dwie, trzy godzinki i to było na tyle dzisiaj. Jutro do pracy. Mm. Także trzeba się cieszyć wolnym dniem. Taki dzisiaj spokojny filmik, powiedziałbym. No. A jeszcze jednego znajomego spotkałem, Anglika, który znalazł dwie, dwie monety rzymskie. Który na polu, tylko poszedł sobie w lasek. Hm. Może też tak zrobię. Do następnego.
No dobra, słuchajcie. Wracam z tej nierównej walki. No niestety nic się nie udało znaleźć tym razem. Także chyba następnym razem wracam na plażę. Do następnego.